Otworzyliśmy własnego kebaba. Kebabowa Warszawa.
Kebab.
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 Kebab. Kebab.
Jesteśmy w kebabowym zagłębiu. Kebab, kebabowa perełka.
Codziennie kebaba zjada około 5 milionów Polaków, co czyni go najpopularniejszym daniem jedzonym poza domem. Filmy Książula o kebabach kręcą po ponad 2 miliony wyświetleń. MrKrycha za jedzenie kebabów kupił sobie nowy samochód, a ekipa Friza zdecydowała się nawet zrobić swój własny merch kebabów Viral Kebab. Polska to kraj kebabem i frytkami płynący. Rynek kebabów w Polsce jest wart ponad 2,5 miliarda złotych, a danie to serwuje około 25 tysięcy lokali gastronomicznych w całym kraju. Polacy do tego stopnia pokochali kebaba, że nawet McDonald's w pierwszym momencie zszokowany popularnością kebaba w naszym kraju, już w latach 90. postanowił do swojej oferty zaimplementować polski pomysł gastronomiczny, czyli McWrapa, alternatywę dla kebaba.
A może coś innego? Pewnie! Teraz w McDonald's zaskakująca tortilla w dwóch smakach, z kurczakiem lub wołowiną. Spróbowałem, polecam. McDonald's! I'm loving it!
Jedni krytykują, mówiąc, że polska gastronomia schodzi na psy, a inni dorabiają się na kebabie fortuny. Prawdopodobnie przykładem niemieckiego sąsiada, gdzie wyrosły już w społeczeństwie kebabowe korporacje, których właściciele zarabiają dosłownie miliardy euro. Sami Niemcy kłócą się z Turkami o kebab, a ten nieco cringe'owy kryzys ma rozstrzygać Komisja Europejska. Jednak czy zastanawialiście się kiedyś, skąd w Polsce wziął się taki kult kebaba? Jak wielki realnie jest to biznes? Kto w nim znaczy najwięcej? I dlaczego Polska stała się kebabowym imperium? Także mały gryz kepsa w bułce. Za długo go jadłem, więc musieliśmy przyspieszyć. Ale teraz o wszystkim wam opowiem. Zapraszam. Partnerem kanału jest XTB. Od niedawna XTB umożliwiło inwestorom inwestować z myślą o przyszłości w ramach rachunku IKE. Więcej na ten temat dowiecie się w opisie filmu. Na naszej stronie tuncia.pl znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe, idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie.
Wiecie co, już od jakiegoś czasu rozkręcamy nowy kanał na YouTubie, konkretnie GastroNews, który jest częścią kilku naszych nowych projektów, jakie rozkręcamy dla Was na YouTubie. O czym konkretnie jest GastroNews? Na to pytanie odpowie Wam Michał.
Na GastroNews znajdziecie najnowsze trendy jedzeniowe, materiały o ciekawych zjawiskach związanych z jedzeniem. Są też różne smaczki z influencerami czy topowymi firmami sprzedającymi wam produkty w sklepach. Więc jak chcecie posłuchać sobie nieco o dramach Lidla, Biedronki, o nowych dubajskich czekoladach, o tym, ile Książulo wydał na kebaby, czy co znowu zrobił Filip Chajzer, albo dlaczego KFC przenosi siedzibę do Teksasu, to zapraszam was na GastroNews.
Także wbijajcie na GastroNews, bo Michała naprawdę warto posłuchać.
Zapraszamy!
Dokładnie, zapraszamy Was serdecznie. A tak swoją drogą to zrobiliśmy dla Was konkurs w ramach GastroNews, w którym możecie wygrać AirPodsy trójkę.
Wygra osoba, która napisała pod najnowszym filmem na GastroNews najczęściej łapkowany w górę komentarz z pomysłem na nową serię odcinków na tym kanale.
Mówimy konkretnie o filmie, w którym Książulo odwiedza restaurację Gordona Ramsaya.
Regulamin konkursu macie w opisie tego filmu i na GastroNews. Konkurs nie jest powiązany z platformą YouTube.
Także powodzenia i pamiętajcie o tym, aby wbijać na nasz kanał po najnowsze newsy ze świata gastro i żeby obczaić konkurs.
Czas jest mocno ograniczony, a AirPodsy czekają. A teraz czas na materiał.
Dokładnie tak. Kebab wywodzi się z Bliskiego Wschodu, a jego pierwowzorem było mięso pieczone na ogniu przez starożytnych Persów i Arabów. Natomiast w formie, jaką dzisiaj znamy, czyli mięsa z pionowego rożna, podawanego w chlebie z dodatkami, rozwinął się dopiero w XIX wieku w Turcji. Jego światowa kariera zaczęła się jednak dopiero w latach 70. XX wieku w Berlinie, gdzie turecki imigrant Kadir Nurman wprowadził doner kebaba do niemieckiego street foodu. To właśnie tam narodziła się wersja znana dziś w Europie, czyli tania, szybka i sycąca.
Kadir był pierwszym, który włożył smażone kawałki mięsa do chleba.
Kadir Nurman war der Erste überhaupt, der die gebratenen Fleischschnipsel ins Brot packte.
Wtedy nie była to jeszcze płaska bułka, tylko zwykła berlińska bułka.
Damals noch kein Fladen, sondern schlicht eine Berliner Schrippe. Und schlicht ist auch sein Lieblingsdöner.
Jego ulubiony kebab też jest prosty. Na początku po prostu włożyłem mieloną cielęcinę i wołowinę do bułki, razem z cebulą i odrobiną zielonej sałaty. Bez sosu, bez przypraw. To było wszystko. W 1960 roku Kadir przyjechał do Niemiec, najpierw jako pomocnik w przemyśle, a od 1972 roku jako restaurator tuż przy Zoo Palast.
1960 war Kadir Nurman nach Deutschland gekommen, erst Hilfsarbeiter in der Industrie, seit 1972 Gastronom, direkt am Zoopalast. Die Deutschen nehmen sich kaum Zeit zum Essen, das ist ihm hier aufgefallen, also erfand er dann den Döner auf die Hand.
Niemcy nie poświęcają zbyt wiele czasu na jedzenie. Zauważył to tutaj. Wymyślił więc kebab na wynos.
W Polsce kebab pojawił się dopiero po 1989 roku. W czasach PRL kuchnia bliskowschodnia praktycznie nie istniała, więc kebab nie miał szans się zadomowić. Dopiero po transformacji ustrojowej, wraz z napływem imigrantów i otwarciem rynku, danie to zaczęło zdobywać popularność. Na początku traktowany był jako egzotyczna nowinka, ale bardzo szybko zakorzenił się w miejskiej gastronomii, głównie dzięki dostępności, niskiej cenie i kaloryczności. W latach 90. i 2000 Kebab stał się nieodłącznym elementem życia nocnego, jedzeniem po imprezie, szybkim obiadem, przekąską między zajęciami. No bo taki kepsik przed spankiem jeszcze po alkoholu, to co by nie mówić, od zawsze był sztosem. Z czasem powstała polska wersja kebaba, często z mięsem drobiowym, kapustą pekińską i ostrym sosem. Daleko od oryginału, ale szeroko akceptowana jako nasz lokalny kebab. Mimo to jest to najpopularniejsze danie fast foodowe w Polsce, znacznie chętniej kupowane od amerykańskich hamburgerów, zapiekanek czy innych dań typu fast food. A teraz pora na mięso tego tematu, czyli jak wygląda kebabowy biznes od kuchni. Bo nie mówimy to tylko o bułce z mięsem, mówimy o całym przemysłowym imperium na sterydach. Przeciętny lokal z kebabem w Polsce potrafi dziennie wykręcić obroty rzędu kilku tysięcy złotych. Przy dobrej lokalizacji i dużym ruchu nawet 30 do 40 tysięcy złotych miesięcznie na czysto. Pewnie znacie to uczucie, kiedy idziecie po kepsa o 2 w nocy, a przed wami jeszcze kilkanaście osób w kolejce. Tak właśnie wygląda ten złoty interes. Większość kebabowni działa na zasadzie franczyz lub luźnych sieci bez szyldu, gdzie mięso i sosy dostarczają ci sami hurtownicy. To znaczy, że połowa miasta może jeść dosłownie ten sam kebab, tylko w innym lokalu. Co ciekawe, około 70% polskich kebabów korzysta z gotowego mięsa, z tak zwanej rolki przemysłowej, czyli już przyprawionej, zamrożonej masy mięsnej. I choć nie brzmi to jakoś wyjątkowo smacznie, to właśnie to jest ta ustandaryzowana kebabowa masa odpowiadająca za smak, który znamy prawie wszyscy. A kim są prawdziwi królowie tego rynku? Hurtownie i zakłady przetwórcze mięsa, których po prostu nie widać, ale to one kroją najgrubsze pieniądze. Najwięksi gracze sprzedają miesięcznie setki ton mięsa do tysięcy lokali w całej Polsce. Do tego sosy na wiadra, tortille w paletach, maszyny do krojenia, grille pionowe. Cały sprzętowy ekosystem kebaba. Mięso sprzedają hurtownie zazwyczaj o gramaturze 30 kg. To są te rolki, które teraz widzicie. I w większości kebabów nie mają kraftowego mięsa, tylko właśnie te z hurtowni. Tak jak tutaj na stronie. Skład mniej więcej taki, jak widzicie w przypadku tego drobiowego. W tym przypadku właściwie samo mięso, nic nadzwyczajnego, ale to też zależy od hurtownika. Są przypadki, gdzie mięso może stanowić jedynie 50% całości, o czym nawet powstał taki TikTokowy materiał od podróży ze smakiem. A teraz fragment.
Jak oszukują nas sprzedawcy kebabów? Czego zrobiona jest tak zwana kula mocy? Ile tu jest procent mięsa? Dziś pokażę Wam całą prawdę o polskim kebabie. Dlaczego tak wielu właścicieli nie chce pokazać etykiety? Być może boi się ujawnić, co sprzedaje.
Ja w dużej sieci handlowej znalazłem na przykład taką perełkę. Kebab mielony wołowo-drobiowy. W składzie 25% wołowiny i 22% kurczaka.
W. K.
Razem to 47% mięsa. Reszta to mom, łój, skóry, stabilizatory, wypełniacze i przyprawy. Takie kule często są sprzedawane w kebabowniach, a Polacy jadają je na potęgę, nie wiedząc, co wkładają do ust.
Jakie są ceny takiej rolki? Wszystko zależy od tego, czy mówimy o syfie, czy o jakimś normalnym mięsie. Załóżmy, że rozmawiamy o tym w miarę jakościowym. Za taką rolkę około 600 zł brutto za mięso drobiowe, wołowo-drobiowe około 25 kg za kilogram, czyli 750 zł za 30 kg. No i najdroższe mięso baranie lub 100% wołowe. Rzadziej spotykane, bardziej premium. Tutaj nawet 1200 zł za 30 kg. Mięso z hurtowni jest już zazwyczaj przygotowywane łącznie z przyprawami. Przy czym w takim typowym większym kebabie za 3 dyszki mamy około 250 gram mięsa, czyli już pomijając składniki warzywne i inne elementy, które też kosztują, to w teorii z samej jednej rolki mięsa można zarobić około 3600 zł. Na czysto dochodu wam tutaj wyliczać nie będę, bo to już kwestia indywidualna, ale jak widać jest to nie najgorszy biznes. Stąd też każdy chce ugryźć swój kawałek tortu, w tym Friz czy Łukasz Podolski. Pewnie wiele z was go zna, a jak ktoś nie wie, to był to bardzo dobry piłkarz z Polski, który grał w reprezentacji Niemiec. Aktualnie jego główny dochód nie pochodzi już z piłki nożnej, a z kebaba, więc to naprawdę lukratywny biznes.
Woher kam denn die Idee, jetzt hier ein Döner-to-go-Restaurant zu eröffnen?
Skąd wziął się pomysł, aby otworzyć tutaj restaurację z kebabem na wynos?
Ja, ich kenne ja die Meti, unseren Bruder, schon länger.
Znam naszego brata już od dłuższego czasu. Mamy już kilka lokali tutaj w Kolonii i to lokali dobrej jakości.
Aus Köln, wir haben ja schon mehrere Lokale hier in Köln und auch mit guter Qualität. Und ich habe 2 Jahre selber in der Türkei gespielt, habe viele türkische Freunde und daher ist diese Beziehung zu den Türken und zum Döner auch schon da.
Sam przez 2 lata grałem w Turcji, mam wielu tureckich przyjaciół. Dlatego mam już nawiązane relacje z Turkami i z kebabem. I dlatego ta historia po prostu do tego pasuje.
Und daher passt diese Geschichte einfach dazu.
Lubię projekty, a teraz także ten projekt.
Und ich habe Spaß an Projekten oder jetzt auch an diesem Projekt.
Dlatego jesteśmy tu dzisiaj i otwieramy lokal.
Und daher stehen wir heute hier und eröffnen.
Polska na międzynarodowej kebabowej arenie znaczy coraz więcej i niewykluczone, że to dopiero początek. Sam biznes jest naprawdę opłacalny, tym bardziej, że kebaby najczęściej sprzedawane są na wynos, co znacząco zmienia kwestię podatków. Bowiem kiedy sprzedawane są na wynos, stawka VAT wynosi 8%, czyli mniej niż na wodę czy owoce morza, które nie ma co ukrywać, są nieco bardziej korzystne dla zdrowia. Ale o absurdach polskich podatków to już może kiedy indziej. Niska stawka VAT występuje też w przypadku półproduktów potrzebnych do przygotowania kebaba, co tym bardziej powoduje, że dla wielu jest to naprawdę opłacalna branża. Na przykład właściciel sieci Bafra Kebab, promowanej przez Mariusza Pudzianowskiego, ma największą liczbę lokali kebabowych w Polsce. Według Wyborcza Bis ma on blisko 1000 punktów gastronomicznych, a więc i kebabowych w kraju. Właścicielem jest spółka Sweet Gallery, Sprawdziliśmy jej przychody dzięki przeglądarce KRS. Bilans sporządzony na dzień 31 grudnia 2023 roku zamyka się sumą bilansową 51 959 896 zł i 9 groszy. Natomiast zysk to ponad 5 milionów złotych po uwzględnieniu kosztów rozwoju i operacyjnych. Także ponad 50 milionów złotych przychodu dzięki kebabom jest naprawdę dobrym wynikiem finansowym. To i tak jest jeszcze nic w porównaniu z tym, jaką potęgę na kebabie zbudowali Niemcy. U naszych sąsiadów branża kebabowa generuje rocznie około 7 miliardów euro obrotu, co czyni ją jednym z największych segmentów gastronomii w kraju. Firma Ostas Doner Production z siedzibą w Moers jest jednym z wiodących producentów mięsa kebabowego w Europie. Choć dokładne dane finansowe nie są publicznie dostępne, szacuje się, że firma generuje roczne przychody w przedziale 50 do 100 milionów euro. Punktów z kebabem jest w Niemczech znacznie więcej niż restauracji McDonald's w całej Europie, więc Polska powinna kuć żelazo póki gorące, ponieważ rynek jasno wskazuje, że można nieźle na tym zarobić, a największymi potentatami w tym biznesie są właśnie Niemcy, Turcy i między innymi Polacy.
Fangen an mit unserem selbstgemachten Brot. Ja, gehen hier rüber.
Zaczynamy od naszej domowej bułki. Dodajemy do niego zioła i sos czosnkowy. Trochę przypraw. Składamy bułkę, aby sos ładnie się rozprowadził. Mięso, ser, trochę cebuli. Trzeba układać warstwami, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Dodajemy sałatę, pomidory, sól i cytrynę. Et voilà!
Et voilà.
Kebab w Stanach Zjednoczonych nie jest jeszcze aż tak spopularyzowany, więc może być tak, że w pewnym momencie to europejski kebab zastąpi amerykańskiego hamburgera. Kebab już jest polskim daniem narodowym. Statystyki jasno pokazują, że po kebaba sięga każdego dnia 5 milionów Polek i Polaków. To około 15% wszystkich Polaków. I kto by przypuszczał, że to wszystko tak naprawdę za sprawą imigranta z Turcji Kadira Nurmana, turecki gastarbeiter, który w latach 60. wyemigrował do Niemiec, zrewolucjonizował kebaba i doprowadził do jego popularyzacji w Niemczech, a następnie ten trend zawitał także w Polsce. Kebaby, co by nie mówić, jako fast food są naprawdę świetne, ale trzeba mieć na uwadze, że nie wszystkie są serio dobre i mięso niestety często też jest złej jakości. Dlatego jedzenie go w nadmiernej ilości, zwłaszcza w przypadku tych tanich, raczej nie jest zbyt fit. Ale to tak jak ze wszystkim. Co za dużo, to niezdrowo. Na kebabie i innych naszych lokalnych szybkich daniach Polska może odnaleźć się w globalnych fast foodach. A co by nie mówić, jest to naprawdę potężny biznes, co pokazują wyniki McDonalda, KFC czy innych takich sieciówek. Dlatego mimo, że nie jest to nasz wyrób, lepiej korzystać i czerpać z tego zyski. Tym bardziej, że jest się o co bić, skoro nawet Niemcy i Turcja biją się o nazwę tego dania przed Komisją Europejską.
Jeśli natomiast chcecie posłuchać więcej o kebabach, polskiej gastronomii i wszystkim, co trenduje w segmencie żywności, to zapraszam Was na nasz nowy kanał Gastro News. Link znajdziecie w opisie. A dla twórcy komentarza z największą liczbą polubień na najnowszym filmie na Gastro News czekają takie oto AirPodsy. Czas macie do końca niedzieli 1 czerwca. Także wbijajcie, oglądajcie i piszcie. Z mojej strony na dziś to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do kolejnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.